Witam Was na krótkim wideoporadniku. W tej części pokażę Wam, jak zmienić domyślną wyszukiwarkę w Firefoxie. Pasek szybkiego wyszukiwania w Firefoxie znajduje się obok pasku adresu. Wyszukiwarki możemy zmieniać poprzez najechanie tutaj danej wyszukiwarki. Domyślnie jest tutaj wybrany Google. Chcemy zmienić. Jeśli nie ma tej, która nas interesuje, wybieramy po prostu opcję Zarządzaj wyszukiwarkami. Domyślnie jest dodanych kilka wyszukiwarek. Ilość i jakie są to wyszukiwarki zależy od wersji Firefoxa, od tego, czy jest dostarczona, czy pobieramy to z jakiejś strony, gdzie Firefox został dostosowany do danego producenta. Dla na przykład systemu Ubuntu, jak widzimy, strona tytułowa jest Ubuntu, ale wyszukiwarka jest Google'a. Żeby pobrać więcej wyszukiwarek, wybieramy sobie tą opcję. Przechodzimy do dodatków Mozilla Firefox. Jeśli chcemy dodać na przykład wyszukiwarkę Microsoftu, wybieramy sobie opcję. Możemy zaznaczyć, co nas interesuje. Oczywiście ja nie będę instalował, ponieważ nie korzystam z niej, więc tutaj jakby wybór należy do Was. Oczywiście najbardziej popularną obecnie jest Google, natomiast jeśli cenimy sobie nieco prywatności, jak wiemy, Google zbiera bardzo dużo informacji na temat tego, co szukamy, to proponuję, oczywiście wedle potrzeb, dokonać odpowiedniej zmiany. Ja korzystam z duckduckgo, klikam sobie zainstaluj. Oczywiście wybór wyszukiwarki należy do Was. Tam ma akurat bardzo dużo pozytywnych opinii. Odkąd korzystam z tej wyszukiwarki, to ilość kontekstowych reklam czy różnych pop-upów, które się pojawiały na stronach, zmniejszyła się radykalnie, szczególnie tam, gdzie reklamy są dostarczane przez Google. Jak została już dodana, możemy sobie z rozwijanej listy to wybrać. Jeśli sobie teraz klikniemy tutaj Enter, przejdziemy na stronę główną. Teraz możemy przejść do preferencji, aby sobie ustawić tą jako stronę domyślną. I nasza strona tytułowa się zmieniła. No widzimy, możemy sobie tu wyszukiwać, czy bezpośrednio tu. Możemy w każdej chwili powrócić do Google'a. Także zachęcam do korzystania też z alternatywnych wyszukiwarek. Dzięki za uwagę i na razie.